Siemka ludziska, jestem Predzio, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Arcania Gothic cztery. Idziemy dzisiaj, będzie dużo rozmowy.
No, spójrz! Chłop zna się na swym fachu.
O, moje ręce! Czego chcesz?
Co możesz powiedzieć mi o bitwie?
Wojna nigdy nie jest piękna, ale to, co się wydarzyło w Krwawej Dolinie, czegoś takiego nigdy nie widziałem. Katastrofa. Po prostu katastrofa!
Jak do tego doszło?
Oddziały Lorda Hagena przewyższały nas liczebnie. Uwikłaliśmy się w walkę na tyłach. Nic nadzwyczajnego. Aż tu nagle z nieba zaczęły spadać kamienie, jak wielkie krople deszczu.
Fajnie.
Zerwał się lodowaty wiatr, jak gdyby samemu Beliarowi odbiło się na szczycie góry. Ogarnęła nas panika i wkradł się chaos. Wszyscy zaczęli uciekać.
Kto wywołał lawinę?
Na pewno paladyni znowu igrali z magią. Jednak ich podstęp chybił celu, gdyż ofiar po ich stronie było dużo więcej niż po naszej.
O.
Wspomniałeś o magii. Powiedz mi o tym coś więcej.
Było tak. Jeden z kamieni zmiażdżył mi ramię i powalił mnie na ziemię. I wtedy nagle usłyszałem tuż obok uderzenie i potężna czaszka spadła na pole bitwy. A, szkaradna twarz. Z trudem wstałem i uciekłem, gdzie pieprz rośnie.
Jeśli słyszeliście skrzypienie, to sorry. <clears throat>
Co się stało z Lordem Gawanem?
Jak już mówiłem, panował tam chaos. Wszyscy uciekali, chcąc ratować życie. Od tamtej pory nie widziałem naszego pana.
Okej, pa Kardar.
A, moje ramię, tak?
Idziemy do Kowala. Przy okazji weźmiemy kiełbasę.
I co, Smyku? Podoba ci się moja praca?
Co?
Tak, mógłbym się czegoś od ciebie nauczyć.
Hmm, rozejrzyj się. Wiesz, jak korzystać z młota i kowadła?
Tak sądzę.
Naprawdę. No to mam dla ciebie zadanie. Przynieś mi mój szkicownik, a pokażę ci kilka sztuczek.
Brzmi nieźle. To gdzie znajdę tę książkę?
Na południe od zamku stoi wieża strażnicza. Lubiłem tam przesiadywać i sobie szkicować. Ale pewnego dnia zjawili się jacyś przeklęci orkowie i mnie przepędzili. Na moje kowadło czarci pomiot!
I zgubiłeś książkę.
Szybko załapałeś, Smyku. Przynieś mi ją, a nauczę cię prawdziwej sztuki kowalskiej.
Poszukam jej.
Dobrze. Powodzenia.
O ja.
Chciałbym zobaczyć twoje towary.
O, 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 o. dwadzieścia dwa do walki. Dobra. dwadzieścia dwa, a to jest dwadzieścia jeden. Teraz.
Jak?
Jeszcze nie.
Mam nadzieję...
Dobra, dobra, wiem, że mi się uda.
Chciałbym zobaczyć.
Tak na wizji ogólnie trzeba sprzedawać wszystkie te badziewia. Tak, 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 tak. To sobie zostawię. Broń dystansowa. To, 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 y, to. Bełty ci sprzedam. Y, Okej. Dobra. <clears throat>
Jesteś kowalem?
Sprytny z ciebie chłopak. <laughs> Imponujesz mi.
Rzeczywiście twórczy.
Owszem, jestem kowalem. I to najlepszym, jakiego spotkasz pomiędzy Stewark i Setarif. Od lat służę baronii Srebrowód jego lordowskiej mości.
Słyszałem, że jego lordowska mość ma kłopoty.
A moje kowadło, smyku, słusznie prawisz. Orkowie go pochwycili. Wstyd i hańba!
Podobno orkowie byli przyjacielscy.
Tak też sądziliśmy. Przez wiele lat te obiboki siedziały spokojnie w swych jaskiniach. Aż pojawił się Erak. Erak i jego kamraci.
Co wiesz o Eragu?
To wojownik z Myrtany. Zjawił się tu ze swoją bandą i chciał się zabrać za leniwych współplemieńców. Lecz nasz pan nie mógł na to pozwolić. Zesłał więc Eraga do parowu pokutników.
Mhm.
Parów pokutników to swoiste więzienie, prawda?
Zgadza się, Smyku. To tam kończą wichrzyciele.
I co się stało z Eragiem?
Po kilku miesiącach Lord Gawan postawił łaskę ponad sprawiedliwość i kazał wypuścić Eraga. I teraz wiemy, że postąpił bardzo głupio. Erag nigdy nie powinien był opuścić klatki.
Co zrobił?
Przez długi czas panował spokój. Potem nasz pan włączył się w konflikt. Gdy tylko opuścił zamek na czele wojska, Erag stanął u bram z całym swoim klanem.
Mhm.
Czego chcieli orkowie?
Zająć zamek, Smyku! A co niby? Na moje kowadło pokazaliśmy im, jak potrafią walczyć mieszkańcy Srebrowodu. <laughs> Żałosna banda orków mogła zapomnieć o zdobyciu zamku.
No ja myślę.
No to jak schwytali Gawana?
Nasz pan wracał z pola bitwy. Miał przy sobie niewielu ludzi, a dodatkowo byli zmęczeni i słabi. Nic nie mogliśmy zrobić. Na naszych oczach otoczyli i pojmali lorda Gawana.
Czemu nikt nie próbuje uratować waszego pana?
Smyku, rozejrzyj się. Co widzisz? Mięczaków, słabe uszy, rannych i kobiety. Któż miałby przypuścić atak na orków?
Ty.
Ja? Ja nie dzierżę broni. Ja ją tylko wytwarzam.
To źle. Okej. Okay. Mówiłem, że ten odcinek to będzie głównie gadanie, ale wreszcie skończyliśmy. <clears throat> Teraz możemy coś wytworzyć. Tak. Tak, możemy sobie pojeść. Będziemy mogli sobie zrobić ucztę. Fajnie. To i przyjemnie. No nie tak po skosie. No. <clears throat> Dzisiaj wejdziemy, bo tylko na ten fragment, bo strasznie dużo gadania. Aż się zmęczyłem.
Nikt tędy...
Nic nie jest tak złote jak srebrny honor.
Skąd znasz? No dobra. Możesz przejść. Jeśli jesteś na tyle szalony.
Szalony? Co to ma niby znaczyć?
Ja wyruszyłbym na południe tylko ze sporą armią. Tam jest naprawdę niebezpiecznie.
Ja sam robię za sporą armię.
Ehe.
Mądrala.
To zobaczymy. Swiona miałeś strasznie nieoteksturowaną twarz. <clears throat> Hmm.
Idziemy najpierw do wieży. Widzę... Jezu, to pielcu. <laughs> O, to pielcy. Ale fajnie. O, i wreszcie się zrobiła ładna pogoda. Akurat na, zakończ- akurat na zakończenie odcinka. Ale ten zamek jest ładny. To trzeba im przyznać. Udał im się. <clears throat> W ogóle wid- widoki są ładne. Okej. Tak się yy, zabija dzikie ścierwojady. Pierwsze, gdzie wyruszamy, to ta wieżyczka. Tuszu. Okej, ludziska, tu skończymy. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć, pa, hej. Trzymajcie się.